Cześć wszystkim, tutaj bunnykou i witam Was w ostatnim, najprawdopodobniej finałowym odcinku Wymarzonego Chłopaka. Jak widzicie, zrobiłam troszkę pienia. O, piękno to... Wow, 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 bliżej już być nie może. Dzień dobry! Jak widzicie, zarobiłam troszkę pieniążków, zakładając, że sobie kupię jakiś strój na ten wspaniały pokaz talentów. I szczerze powiedziawszy, to teraz mam dylemat. Mam dylemat z gatunku takiego, że nie jestem pewna, czy Zośka to jest...
Witam, w czym mogę pomóc?
Bla, bla, bla. Bla, bla, bla.
Chciał świetnie.
Nie jestem pewna, czy Zośka to jest strój sportowy, czy to jest strój codzienny, dlatego że tam jest jeszcze dyscyplina aerobik i to jest typowo dyscyplina sportowa. Więc y, ja troszeczkę tutaj ryzykuję i, i postawię jednak na strój codzienny. E, tak, jakiś drogi top, najdroższy w sklepie. Tak, o matko, i do stringów, tak! To jest właśnie to. Nie no, zdecydowanie kupimy ten najdroższy top w sklepie. Oby było warto. I coś na dół. Coś na dół do gry w Zośkę. Może to być spódniczka? No ale nie pareo, na pewno nie pareo. Spódniczka jeansowa, no nie wiem, taka? I zastanawiam się, czy nie powinno mieć najdroższych rzeczy też, wiecie, tak. Dobra, kupię tą najdroższą w razie W. Starczy mi na but. Czekajcie, jeszcze but. <laughs> Moment, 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 moment. Sportownie, codzienne. Sportowe. Codzienne. Kup. Nie, dobrze wykalkulowałam, patrzcie, i mam na tą spódniczkę za, za pięćdziesiąt pięć. Dobra. Jeśli ten strój będzie zły, to się załamię, wiecie o tym. Bo zastanawiam się jeszcze cały czas niestety nad rybaczkami. I jakie codzienne. Postawię na rybaczki. To jest ryzyk fizyk, postawiłam na rybaczki. Yy, kupiłam już wszystko. Yy, wow, te obroty. <laughs> Mm, ej, no utknęłam we framudze, tak nie, nie lubię takiej <laughs> sytuacji. Yy, dobra. Nie mam pojęcia, gdzie się bardzo zgłosić. Znaczy podejrzewam, że muszę się po prostu przebrać i zgłosić do tej babki, która ocenia stroje. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby to było to! Bo kurczę, jak się okaże, że znowu muszę robić kasę i będzie masakra, to naprawdę, no tego bym nie chciała, nie powiem. Wiem już za to, że nie wystarczy, że się ładnie ubiorę. Bo jestem teraz w najładniejszej sukience, jaka jest dostępna w sklepie i w najbardziej eleganckich butach, jakie są dostępne w sklepie. Mm, ale to nie jest wystarczająco. Cześć, Michał! Kochasz bany? Kocha, kocha. <laughs> Dobra.
Mamy jeszcze jedenaście złotych. Jesteśmy wciąż bogaci. Bijaj. Bijaj i przebieraj się. Ryzyk fizyk. Naprawdę. Dawaj. Nie no, ale na pewno biegać w t-shircie i kurna stringach. To by było takie pie... Gdzie jest moja spódniczka? Gdzie jest moja spódniczka? Aha, ja postawiłam na rybaczki, tak? Boże, ten stres. Już miałam takie hej, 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 dobra. I buty. Gotowe. I najprawdopodobniej przed nami będzie ostatni w historii make-up Róż Amarant. To będzie najbardziej bolało, ale wiecie, na konkurs piękności trzeba się pomalować odpowiednio, tak. Co to jest? Policzki. Policzki różowo. Wow, tak się da? Okej, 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 okej. Um, dajcie zamalować i ten jasny dać tu. <laughs> Ja nie wiedziałam, że tak można, czekajcie, to będzie, no to będzie, to będzie piękne, tak. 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 Dobra, jest, jest, no dobra, czekajcie. Jest idealnie, tak. E, teraz oczy. Co my możemy zrobić z oczami? To oczy znów będą miały cień, odcień amarantu, tak. Tak zrobimy. Odcienie amarantu wszelakie, o proszę bardzo. Wiecie, no w końcu makijaż wieczorowy, także nie pogadasz, nie pogadasz, wieczorowa Teira. I teraz usta. Co z tymi ustami zrobić, proszę Państwa? To jest czerwony czy pomarańczowy? Nie jestem pewna. To jest taki niejako dziwny kolor. Ale jako kolor bazowy jest dobry, tylko... O, i teraz tak. Odcień... Dobra, coś wymyślimy spokojnie. Spokojnie dam radę. Tak. Tak. Ale czemu ten kolor wygląda tak samo, jak jest inny? Co za krab? Nie, to ja chcę tamten, on wygląda już bardziej pomarańczowo. Naprawdę, to musi być taki żywy amarant. Amarant, ale musi być domieszka różu, to nie może być taki sam amarant. Więc oprócz samego amarantu pojawi się jeszcze miejscami raz, dwa, trzy. O! Tada! Jeszcze może tak? I tak? Mm. O. Dobra. No nie, no nie chcę się teraz ostatnio zrobić, no. O! No i mamy nową, piękną, ostateczną Teirę Róż Amarant. Uważam, że jest gotowa na pokaz pięknego, nie piękności. Znaczy piękności też, jak najbardziej. Ale na razie pokażemy wszystkim swój niezwykły talent.
No, spójrz na mnie, kobieto, i spróbuj mi powiedzieć, że nie jestem wystarczająco dobra na pokaz talentów, to nie ręczę za siebie. Druga sukienka ci nie pasowała, a teraz?
Witaj, jesteś tu z powodu dzisiejszego pokazu talentów?
Właśnie. Słyszałam, że trzeba się jakoś specjalnie ubrać na występ.
Tak, chcielibyśmy, żeby wszyscy uczestnicy wyglądali jak najlepiej.
No.
Co mam zrobić?
To zależy od ciebie, ale stroje powinny do siebie pasować i dobrze wyglądać. Jeśli chcesz znać moje zdanie, przyjdź tu w swoim stroju przed pokazem, a ja ci powiem, czy dobrze wygląda.
Dobrze.
Aby uczcić ten dzień, pan Herman poprosił, żebym umyła i ułożyła.
Ym, tak, i chcę zmienić fryzurę.
Mogłabyś...
Chcę tego ostatniego dnia być, być znowu boską, tlenioną blondynką. Bo jednak takie dziewczyny Stefan lubi najbardziej. Tak jest eleganckie, wow. A wszystkie włosy są eleganckie? Wszystkie włosy są eleganckie, okej. No to nie ma wyjścia. Gotowe. I jak?
Witaj, jest...
Właśnie.
Tak, co to...
Bla, bla,
No.
A...
bla, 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 nie.
Mo...
W...
Dobrze.
Dobra, wiecie co? Ja nie jestem pewna, czy ona docenia mój wspaniały image, czy... Czy może ja nie powinnam wcale z nią rozmawiać, tylko z kimś innym. Tam ktoś jest z interakcją. To jest ten mały gówniarz! Może ja najpierw jego muszę załatwić. Boże, wyglądam jak, jak taka typowa blondie z dyskoteki. Coś pięknego. Przyznałeś się, gnoju?
Cześć!
I jak? Byłeś w recepcji?
Właśnie tam idę.
Znowu!
Zrób to od razu, mały!
Boże, pilnuj tego gnojka, przecież on nigdzie nie idzie. Naprawdę. Gdzie? Ja nie widzę, żebyś ty szedł do recepcji. Ja się teraz śledzę. Śledzę cię. No i nie idziesz do recepcji. Ty gnoju. I te koty, nie? Gdzie on idzie? Niech się lepiej pójdzie utopić, naprawdę. Zobacz, jaka jestem piękna. Nie? Gdzie ten mały, parszywy jest pies? Był już odcinek bez kwiatków. Kwiatek! Ha! Gdzie idzie ten perfidny gówniarz? Bo na pewno nie do recepcji. Teira, czy możemy go w końcu zgłosić i dostać nagrodę pieniężną? Boże, jak to jestem typową tlenioną blondie. Jest... LOL! LOL! Woo! Tury. Nie mów mi, że jeszcze tu mogę wejść. No nie, tu nie mogę. To jeszcze raz, jeszcze raz! Miss mokrego podkoszulka Teira! <laughs> W tych butach. Nie. Gdzie ten gnojek idzie? Słuchaj.
Nie ma teraz wycieczek na lody, ja cię obserwuję i cię śledzę. I zaraz dostaniesz taki ochrzan. Będzie, nie będzie Maciek, co ci jest. I łazienka zamknięta ci też nie pomoże. Ciok. Maciek. Gdzie idziesz, mały oszuście? Kwiatek. Wow, tam jest pokaz talentów! Tak. Idę. Idę! Słuchajcie, trzymajcie za mnie kciuki! Ale w ogóle jak to już jest ten pokaz talentów, to wiecie co? Ja się obawiam, że może będzie ten, że ja sobie zapiszę tą grę. Bo się okaże, że będzie jakiś uber ending i będzie mi szkoda. Czekajcie, bo to są moje pieniądze zrobione, a to jest jeszcze przed zrobieniem pieniędzy, tak. Tak, w razie W. Dobra. Cześć! Boże, pan... Myślałam, że czarnoskóra to pan Herman.
Nadeszła wielka chwila. Jesteśmy gotowi, więc możemy zaczynać, kiedy tylko będziecie gotowi.
Pokaz się zaczyna?
Pokaz talentów właśnie się rozpoczyna. Jesteś gotowa?
Tak!
Tak, jestem gotowa, chodźmy.
Tak, trzymamy kciuki!
Kurczę, ale jesteś podjarana.
<laughs> Jestem podjarana!
Dasz czadu! Zrób to, co umiesz najlepiej.
Dobra.
Idziemy!
Woohoo!
Idź tam i daj czadu!
Daj czadu! Jesteś nieodpowiednio ubrana na konkurs. Jak to jestem nieodpowiednio ubrana na konkurs? To jednak mam się ubrać elegancko? No już nie wiem, czego oni ode mnie chcą, no come on. Ale przynajmniej, a już się, już się nakręciłam, że to już, wiecie, już paluszki na klawiaturze, nie. W tym moment ja się tu mogę przebrać. Czemu ja lecę jak głupia gdzieś? Czemu ja nie myślę? No tak, w sumie dlatego, że spieszę nad ranem. Ale nieważne. I dlatego, że wstaję jutro do pracy. Nieważne! Dam radę. O, Jesus. Przebieraj się, Banny. Znaczy Banny, Teira. Teira się przebiera. Czy ja naprawdę mieć na sobie elegancką kieckę? Wy naprawdę tego ode mnie chcecie? Bo ja to mogę załatwić, ale... A jak się okaże, że potrzeba mi sportowych ciuchów, a kupiłam codzienne i eleganckie, to się załamię. Czy teraz lepiej? Czy jestem wystarczająco piękna, żeby iść na konkurs? Hej?
Nadeszła wielka chwila. Jesteśmy gotowi, więc możemy zaczynać, kiedy tylko będziecie gotowi.
Jestem gotowa!
Pokaz się zaczyna?
Pokaz talentów właśnie się rozpoczyna.
Tak!
Jesteś gotowa?
Tak!
Tak, jestem gotowa, chodźmy.
Kurczę, ale jesteś podjarana.
No?
Dasz czadu!
Czadu!
Zrób to, co umiesz najlepiej.
Jestem zwycięzcą! Tak!
Idziemy!
Idź tam i daj czadu!
Tak! Jestem zwycięzcą! Wiecie, co robić, paluszki? Pomagacie, pomagacie, pomagacie. Ostatni raz! Ostatni raz, słuchajcie, skupcie się!
Tu, tu, ru, tu, ru, tu, tu. Dajesz, Teira! Boska Teira jest boska! Tu, tum, da, da, da. I te kwiatki w tle, Boże, rozproszyłam się przez kwiatki, ale dam radę. Tak! Woo! Dałam czadu, bitches. I co, i co, i co, wygrałam? Wygrałam?
To było wspaniałe. Jesteś zadowolona ze swojego występu?
Oczywiście dam radę! Woo!
Na maksa zadowolona. Wszystko poszło świetnie.
Panie i panowie, mamy oficjalne wyniki.
Tak? Uwaga! Uwaga!
Zwycięzcą zostaje... Zdobyła najwięcej punktów i pierwsze miejsce.
Teira! Woo!
Zaraz za nią Elwira na drugim miejscu, siedem punktów mniej, Ola na trzecim miejscu.
Elwira się, Elwira się, Elwira się, Elwira się jest druga!
Panie i panowie, proszę o oklaski dla zwyciężczyni!
Brawo! Tak! Brawo! Ba, brawo Teira! Brawo Bunny, która jest trzecia! Jezu, wszyscy mi biją brawo! No to teraz ja się domagam pocałunku miłości od Boleksa? Ale jestem podjarana! Wygrałam, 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 wygrałam! Przybiję piątkę wszystkim! Ej, no przeszkodziłeś mi! Miałam przybijać wszystkim piątki! To przybiję tutaj! Woo! Ale wam też nie będę taka! Woo! <laughs> O Jesus, Boże, jestem, umieram z głodu! Dostałem wiadomość, ale umieram z głodu, to nieważne, muszę być najedzona! Nie będę czytać es em esów na głodniaka! Tam, tam, ta, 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 ra, ta, tam. Best day ever! Napojem się nie najem, a i tak go wypiję. Dobra, czytałem wiadomość, uwaga. Przyjdź proszę do szkoły surfingu, zanim będzie za późno. Ale tu jest Boleks. Dobra, idę. Życzcie mi powodzenia! Biegnę! Biegnę w kierunku Stefana! Stefan! Stefan! Przebiorę się. <laughs> On, jeśli mam mnie widzieć... Come on, kwiatku! Jeśli Stefan ma mnie widzieć po raz ostatni, musi mnie widzieć w stringach Ruszamaran. Tak. Tak też będzie. Zawsze i wszędzie Tejrusia najpiękniejsza będzie. Zawsze i wszędzie Tejrusia bożyszczem będzie. Dobra. Teraz jestem gotowa. Och, ach, te pośladki. Dajesz! To jest Marcin, nie wiem. Stefan! Stefan!
A teraz masz mnie pocałować i żyli długo i szczęśliwie. Powiedz mi, że byłam boska, powiedz mi, że byłam wspaniała, powiedz mi, że cudownie się ruszam i mam zajebiaszcze ciało. Watch me! Stefanie! Mm, okej, okej, dobra, najpierw porozmawiamy, a potem się do siebie przyczepimy.
Wybacz, wystraszyłem cię?
Trochę. Co jest?
Muszę z tobą porozmawiać. Proszę, wybacz mi tę głupią sztuczkę.
Nie martw się. Nie było tak strasznie. Co było tak ważnego, że musiałeś zrobić ten dowcip?
Chciałem ci tylko powiedzieć, że jesteś najlepsza, skarbie.
Skarbie.
Jestem z ciebie dumny.
Brr.
Twój występ był niesamowity.
No wiem, mam boskie kocie ruchy.
Dziękuję, dzięki. Trochę mnie zawstydzasz.
Nie!
Powiedz mi coś.
Tak?
Byłem idiotą, ale teraz widzę wszystko wyraźniej.
Co dokładnie widzisz teraz wyraźniej?
Widzę ciebie i mnie na plaży, patrzących na romantyczny zachód słońca.
What?
I widzę wiele, wiele takich wieczorów.
O, wygrałam Stefana!
Ta piękna wizja nigdy się nie kończy. Też to widzisz?
A co z Elwirą?
To się skończyło dawno temu, tylko nie zdawałem sobie z tego sprawy.
To szmata!
A naprawdę i ostatecznie zakończyło się wczoraj.
<laughs> Już chcesz nową dziewczynę.
Czemu wcześniej mi tego nie powiedziałeś?
Dzień później, naprawdę.
Ponieważ to nie miało nic wspólnego z moimi uczuciami do ciebie. Elwira się nie liczy.
Tak, dzień po zerwaniu masz już nową, którą
Tylko ty się dla mnie liczysz.
Nie wiem, co powiedzieć.
kochasz sercem i duszą.
Spójrz w moje oczy i powiedz, co widzisz.
Kretyna.
Cóż, tak. Teraz to widzę. Siedzisz obok mnie i obejmujesz mnie ramieniem. Pochylam głowę na twoje ramię.
Weź mnie za rękę.
O Boże.
Powiedz mi, czy to widzisz?
Tak, widzę. To idziemy na plażę?
W stringach!
Tak, chodźmy. Na zawsze razem.
Ja zawsze razem w stringach. What? <laughs> Czemu on ją niesie? Dlaczego oni nie idą za rękę? Miało być romantycznie i żałośnie. Okej, better. Ale zasłaniasz stringi, no! <laughs> Gratulacje, udało ci się! Jesteście parą! I to bardzo piękną parą! Uuu, ale pole! A! Jezu, przeklikałam coś! O tych wakacjach będziesz mogła opowiadać dzieciom i wnukom wiele razy! A przede wszystkim opowiem chciałką, tak! Wtedy wszyscy przekonają się, jakie to jest szczęście, że mimo przeciwności losu jesteście razem. Styl sto procent, poczucie humoru sto procent, no baczyć to ja! Inteligencja sto procent, emocjonalność sto procent, przebojowość sto procent, romantyczność sto procent, siłowość sto procent. Uuu! Clear! Poczucie humoru to nie tylko umiejętność opowiadania dowcipów. Masz doskonałe wyczucie sytuacji, potrafisz oczarować towarzystwo kilkoma dowcipnymi komentarzami. Jeśli nadal będziesz tak wspaniale rozwijała swoją osobowość, zostaniesz prawdziwą królową wyższych sfer, szykowną i posiadającą doskonałe wyczucie stylu. Mówiłam wam, że Róż Amarant się przyjmie. Za- kupujcie stringi Róż Amarant. Kurde, ja powinnam w sklepie wprowadzić stringi Róż Amarant, a nie. <laughs> Bo zbiłabym miliony.
Emocjonalność. Masz bardzo wysokie kompetencje. Tak, kompetencje, dobrze. Masz bardzo wysokie kompetencje społeczne i niezwykle rozbudowaną empatię. To znaczy, że ludzie uwielbiają przebywać w twoim towarzystwie i świetnie się z tobą bawią. Czy świetnie się ze mną bawiliście? Mam nadzieję, że tak! O! Dalej, inteligencja. Twoja inteligencja i ciekawość świata pozwalają ci z łatwością nawiązywać nowe kontakty, a rozmowy z tobą nigdy się nie nudzą. Nie nudziliście się, prawda? Romantyczność. Romantyczność to wewnętrzna pewność, że jesteś w odpowiednim miejscu z odpowiednią osobą. A właśnie ty masz tą pewność. Ach, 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 nie, romantyczna nie jestem, przykro mi. Siła woli. Doskonale wiesz, czego chcesz i w jaki sposób to osiągnąć. Tak! Co prawda dla ciebie cel nie uświęca środków, ale jesteś osobą niezwykle zdeterminowaną. Dążysz do jasno określonego celu. Przebojowości nie daj mi przeczytać. Teira i Stefan, zakochana para. Dziękujemy D T P Entertainment za najgłupszą grę tysiąclecia. Siedzę teraz i macham wam po prostu rączką, to takie urocze. To takie urocze. O. Boże, powinnam po prostu wysłać do nich list, że zrobiliście najgłupszą grę na świecie, ale jest cudowna. Ach, ten romantyzm, ten Stefan. Stefanie, Stefanie, dlaczego jest Stefanem? Starszy tester, ja w ogóle nie zauważył buków. Czekajcie, bo to jakaś romantyczna muzyka jest, to psuje nastrój może. Tak, wczujcie się w to. Na zawsze razem, w stringach już amarant, na brzegu morza. A w sumie fajnie by tak było z chłopakiem nad morzem posiedzieć. Ale ja bym zmarzła. <laughs> O. To jest Polak! Tomasz Szestowicki! To, to mamy Polaka wśród Niemców. Tak. Dalej czytam napisy, dalej czytam napisy, jestem dzielna. I jest Tarik! O Boże, ci co grają w Lola już wiedzą. Już wiedzą, już wiedzą, co się dzieje. Mm. O, czekajcie, kończą się napisy. Czy to już jest koniec? Czy ja się już chyba z wami żegnam? Tak, wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy się z wami wszystkimi żegnam. Także dziękuję wam za tę serię, za to, że byliście ze mną i oglądaliście Wymarzonego Chłopaka. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeśli się wam podobało, dajcie o tym znać. E, co prawda nie wiem, żeby istniała trzecia część, ale może wymyślimy jeszcze jakąś głupią grę. Mam jeszcze całą półeczkę gier, e, dziwnych gier. Czy te napisy są od nowa? Tak, bo Teiry i Stefana można oglądać przez wieczność. To takie wspaniałe, więc mogę dalej opowiadać, to cudowne. Tak, słuchajcie, tak, więc generalnie y, zgubiłam wątek. Nie, nie, jak nigdy nie gubię wątku, nie może tak być. Więc y, mam jeszcze tonę różnych dziwnych gier na półce i na pewno coś, coś nowego przyjdzie. Tak samo jak skończyło się To The Moon, więc coś nowego przyjdzie, nie denerwujcie się, na pewno damy radę. Dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za, za te wszystkie odcinki, za, za, za te łapki w górę, za te wszystkie róże, amaranty i tak dalej.
Jesteście super! A jeśli uwielbiacie mojego wymarzonego chłopaka i Róż Amarant, to challenge dla was! Na mojej fanpage'u zbieram zdjęcia z make-upem Róż Amarant. I tak chłopcy też mogą! <laughs> Więc jeśli jesteś odważny bądź odważna i jesteś w stanie stworzyć sobie make-up na poziomie Róż Amarant, you go! <laughs> Trzymam kciuki, słuchajcie. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, idę już, bo nawijam jak potrącona. Buziaczki. Pa, pa! Mua!